Witajcie widzowie, to kolejny odcinek z Życia z Grove Street w GTA San Andreas. Dzisiaj możecie się zastanawiać, czy mam kolejny inny ubiór niż w poprzednim odcinku. CJ ma brodę, kałacha teraz trzyma i jest w jakimś domu, co nie? I CJ-owi w ogóle podrosła broda. Kupiliśmy shotguna, zmieniliśmy pistolet na z tłumikiem. Będzie nam potrzebne, bo Karl zakłada firmę. To będzie taka firma, gdzie na przykład ktoś dzwoni albo coś, albo CJ dostanie SMS-a, że musi zdjąć, po prostu zabić osobę, wysłać na inny świat osobę jakąś i tam będzie na przykład jakieś zdjęcie albo coś takiego. I CJ będzie musiał jeździć, co nie, szukać tą osobę i potem ją po prostu zabić i uciec policji albo nie dostanie pościgu i tyle. I to będzie strój roboczy ogólnie, widzowie. I grafikę mam już przygotowaną, powinniście ją teraz widzieć na ekranie, teraz kiedy mówię. No coś takiego. Shot and kill, czy coś takiego. Ale dobra, niech na razie zniknie to, bo tam nie jest potrzebny, to będzie koło minimapy. Może wam pokażę, że firma to, czy coś takiego, nie wiem jak to będzie w montażu. Dobra, wychodzimy sobie. Bo jestem na Willowfield, to w ogóle gdzieś indziej, a to jest tu o. Tu o. Właśnie. I ja muszę sobie zdobyć jakieś auto. Tutaj dwóch policjantów jeździ. Tfu, jeździ, chodzi. A na przykład jakby ktoś mi napisał, o zdejmij na przykład chłopa w pomarańczowo-czarnej bluzie, czarne spodnie z pomarańczowym paskiem, białe buty, biało-czarne buty i czarna czapka. To po prostu szukam takiego, na przykład tego i zabijam. Ale na razie nie mam żadnych zleceń. Cześć, jak taki zawód się nazywał? Nie zawód, tylko jak to się nazywało po prostu. No po prostu jestem najemnikiem takim. Chłopcu. Chcę startować do policjanta XD. Zajumaliśmy w ogóle jakąś taksówkę. Co to? Chcę go bić? On jak stary dziadek chodzi. Nie wiem. Interesuje mnie to. Ale dobra. Później sobie po mieście i tak dalej. I może znajdę jakąś osobę.
Albo ten. Albo po prostu ktoś nie zaczepi na mieście, bo też w niektórych miejscach powiedziałem ludziom, żeby rozpowiadali innym, że jest taka firma, coś takiego i numer telefonu. Ale nie wszyscy o tym właśnie wiedzą. Ogólnie coś takiego załatwiłem. Po prostu najbliższym znajomym i tak dalej. Czekajcie, o tutaj mój kolega Mirek jest. O, witam Mirek. No, Mirek sobie gada tutaj z kimś innym. Dobra. Mirek. A dobra, już nie gadam. Dobra, Mirek. Cześć. No ogólnie co tam? Jak się żyje? Dobrze mówisz? Dobra. No ogólnie mam pytanie. Masz kogoś do zdjęcia? Mówisz, że typ w jakiejś ten bluzie? Jaki kolor? Czarna bluza, cała? Dobra. To pa Mirek. Widzimy się potem albo jutro. Zaraz idzie kolega Mirek. Ogólnie z Polski wyemigrował do Stanów i... Dobra, czarna bluza mówił. Tylko tyle wiemy. O, kurde, będzie trudno znaleźć, bo mało takich tutaj ludzi chodzi w czarnych bluzach. Znaczy, mówi, że gościu, ale może... Czy to jest ten chyba, ale nie, to nie jest bluza, ale może powiedział bluzka, się przysłyszało mi. Nie wiem. Ale czekaj, to jest brązowe chyba. Czekajcie. Tak, brązowe, dobra. Spadaj, chłopie. Bo tu nie chcę nic od ciebie. Złe. Ty robisz złe rzeczy. Co mojego gościa z gangu. No i tyle. Sprzedaję jakiś towar gościu z mojego gangu. Nie będzie tak. Co jeśli chodzi o policjanta jakiegoś, bo mają czarne bluzki. Jakiś gościu na motorku z pizzerii. Dobra, jadę przez przypadek chodnikiem. O kurde. Jakąś gościułę przyjechałem. Ona dedła. O kurde, jaki ja mam czołg. Dobra, muszę poszukać tutaj po mieście. A i jeszcze na Grove będą mi się przysyłać pieniądze do takiego dolarka. Więc to jest taki nowy biznes.
Czekajcie, widzowie. Weź spadaj, gościuwo. Nie chcę. Minot Simp. Co ty nieśmiertelna? No. Cześć, dostałem SMS-a. Przepraszam, w czarno-pomarańczowej koszulce. A, dobra. No to tutaj chodził przed chwilą jakiś typek. Czyli nie ma go? Gdzie on polazł? What the fuck? Był gdzieś tu przed chwilą. Co ty chodzisz tak? Nie policja. Zaraz się będzie czepiać nas. <clears throat> To ja zwiewam lepiej do taksówki. A tutaj chłop ten jest. To sobie go jeszcze zdejmiemy. <clears throat> No właśnie goni nas policja teraz. Ja sobie muszę ucieknąć do garażu, gdzie mi przemalują to auto. Do pewien spraya. Chciałem powiedzieć Los Santos Customs, ale to nie GTA 5. O, czemu właśnie jest inaczej nazwy? Dobra, dawaj. Tu babuśki chodzą jakieś. O kurde, pauza mi się włączyła, dobra, nieważne. O, policja zgubiona, dobra. To lepiej gdzieś tego auta się pozbędę, bo wiedzieli mnie w tym aucie, że byłem ostatni raz. A może będą mnie jeszcze ścigać. Dobra, widzowie, jesteśmy już w miejscu, gdzie pozbędziemy się tego auta. Dobra. Kurde, może z tłumikiem albo coś. Kurde, tylko żeby nie wybuchnął, bo już tu jest ta zasada, że może umrzeć. O kurde, trochę straciliśmy. No i goni nas policja, ale ja sobie gdzieś się skitram i tak dalej. O, wpadnę sobie tutaj, biegnę. O, przeskoczyłem sobie, oni mnie tu nie znajdą. Teraz. Dobra kryjówka, chyba. Nie wiem. O i ogólnie mam jakiś taki łom, czy co to jest? Nie wiem, co to w ogóle jest. Jakaś laska, czy co to? Ty chłopie, coś, skąd ty się tu już wziął?
Kurde, jak oni tu mogą wejść? O nie, no to chyba przypał jest. Dobra, widzowie, widzimy się, jak zgubię tą policję. Dobra, widzowie, zgubiłem tą policję. Widzowie. Czekajcie, zobaczę, czy nikogo tu nie ma. Dobra, zgubiłem policję. Musiałem tu aż uciec. Oni mnie tu gonili, prawie mnie zabili, co nie. Prawie powybuchałem i tak dalej, ale CJ przeżył. Dobra, i widzę, że mu się HP zregenerowało, bo miał trochę stracone. Skoro pamiętam, ale nie, chyba z 20 minut uciekałem. Ale ja oczywiście to dla was była sekunda. Ja tutaj musiałem na skatepark koło szpitala uciec w ogóle. Prawie mnie zabili widzowie, no. Albo nie. No ja nie chcę mu zabierać auta. Dobra. No, przestraszył się. Dobra. Dobra. Wraca, jedziemy na Grove Street po ten hajs za zabitego gościa, bo nawet nie wiemy, ile tam dostaliśmy od Mirka. No nie wiem, może dużo nam sypnął, nie wiem. Nie wiem, tam bym oczekiwał jakieś $500 przynajmniej za taką jedną robotę, ale zależy też od osoby i co ta osoba dla niej znaczy, żeby umarła. Czekaj, Mirek, czy ty ostrzelałeś? 3,5 tysiąca ponad. Nie, Mirek, ty jesteś jakiś pojebany. Przepraszam widzowie, ale musiałem to. Przez przypadek przeklnąłem, ale musiałem. Przecież Mirek jest powalony, jak on może w ogóle tyle dać. No i tutaj mamy drugą furkę, widzowie, jakbyście nie zauważyli. Nie wiem, czy w czwartym odcinku wam ją pokazywałem, czy to się nie było wtedy. Ale mamy Buffalo. Nitro razy 10. Nowe kółka, niestandardowe jakie były. Ale włączę sobie to nitro. O kurde! A, auto nam się zniszczy, zanim ja w ogóle wyjadę z tego Grove. Ale dobra. To auto dobrze jeździ. Na wyścigach się by dobrze sprawowało, ale nie chcę go stracić. Ja nie wydałem dużo hajsu, więc widzowie, będziemy jeździć na przykład takim o. Akcja. Czekajcie, widzowie. Dostałem SMS-a. Czekaj, co tu pisze?
Dobra, mam załatwić tą osobę. Będzie prawdopodobnie na El Corona. A dobra, tam na staków terenów. I biała koszulka z niebieskimi paskami, ale nie należy do gangu, dobra. Da się załatwić. No może dużo też ma mąki sypnie. Nie wiem. No, musimy jechać po tym pasie. A po drugie, co nam to robi, jak i tak my jesteśmy gangsterami, killerami, co zabijają. W ogóle nie stosujemy się do prawa i co? Nic nam się nie dzieje z tego powodu. Zabijamy policję. Auta psują się nam. To kradniemy nowe i tyle. A tamte niszczymy do końca i tak dalej. To jest... No ja nie chciałem nazywać tej w ogóle serii Życie Gangstera, no bo nie chcę zabierać nazwy Ospano, ale to też trochę się inspiruje, bo widziałem kiedyś dużo youtuberów o tym nagrywało, a teraz trochę mniej. Raczej tu jest El Corona i tu się Verdant Bluffs zaczyna, ale tutaj jest El Corona. Czekajcie. Biała koszulka, niebieskie paski. Dobra, ja kojarzę taką koszulkę. Patrzcie, gdzieś tutaj już El Corona się zaczyna. Gdzieś tutaj El Corona w ogóle jest. Czyli to on ma szaro-niebieskie. Gdzie El Corona? No to jest tu. Przecież. To jest tu. Dobra, to ten. Teraz mamy gościa. Spałujemy go teraz. To jest napad na twoje życie. Gościu. Jeszcze kontrolowane. Proszę wyjść mi stąd. Co? Babci nie będę strzelać. Ale dobra. Nie. Czy jeszcze? Dobra. Teraz jest pewność, że nie żyje. Gdzie to moje auto jest? Dobra, tu. U, jak przeskoczyłem. Ja nie chcę kraść im auta, bo nie chcę problemów teraz z nimi. Teraz mi to nie jest potrzebne, ale dobra, idziemy sobie zobaczyć, ile dostaniemy za tą robotę. Najgorzej, jak mniej niż 500 dolarów, to będziemy musieli zdjąć tego typa, co nam wysłał wiadomość, ale... No i policja, zarąbiście. Witam w mojej kuchni.
Dzisiaj ugotujemy sobie klopsa w piekarniku. Czy co? Co powiedziałem? Właśnie nie wiem, ale dobra. Fajnie się bawię. Tutaj nagrywając ten odcinek. A i kontrolnie jak zwykle. Zobaczymy sobie, kurde, ile nagrywam. Co tak szybko? Nie wiem. To jest jakieś powalone. Głupie. Wiesz, jak ja tak będę szybko nagrywać tyle czasu, 20 minut, to wy widzowie będziecie mieli dużo kontentu. I to w takim szybkim czasie. Niestety były dwa odcinki. Drugi nie powinien być planowany, bo było 0 lajków, ale widziałem, że dobiliście, więc po tym odcinku od razu szykuję kolejny, więc... Dobra, nie jestem zawiedziony. Tutaj widziałem, tak? Prawie 2000? Dobrze, jak za taką głupią robotę. Próbuję sobie zdjąć jeszcze jednego osobnika, bo dostałem SMS-a, że muszę zdjąć dealera narkotyków. I on ma ponoć mieć taką białą albo szarą bluzę. No, nie wiem, czy go gdzieś tutaj znajdziemy. Najczęściej tutaj ich widywałem, jak grałem w tą grę, to zawsze ich widziałem tutaj. Teraz też się ciągle pojawiają te, co wygląda trochę jak taka kamizelkowa koszulka, no. Bezrękawkowa. Nie wiem, jak ona się tak zwykle nazywa, ale mówię na nią bezrękawnik po prostu. Coś takiego chyba się nazywa. Co to jest? Nie, dobra. Wy wiecie chyba, widzowie, co tam było. O, tu ten, dobra. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj cię zabiję. Pieniążki sobie jeszcze wezmę, taka dodatkowa premia. Jak się zabije tak... Policja. Dobrze, że nie widzieliście tego, co ja zrobiłem. Tutaj drugi radiowóz, what the fuck. Tam jeszcze policjant chodził pieszo. Jeszcze się zdziwię, jak tu będą dwa motory zapitalać. Znaczy nie zdziwię się, bo policja trochę jak w Polsce zapitala, a nic nie robi. Kurde, myślę, że rozwalę ten murek, żeby mógł tak skoczyć epicko, ale nie, nie udało się. Tu policjant sobie biega. Teraz patrzymy, ile dostaliśmy za robotę. I się pożegnamy już z tym odcinkiem. 690 najmniej, co dzisiaj zarobiliśmy, ale lepsze niż nic.
Dobra, widzowie, i takim akcentem, trzymając ten shotgun, możemy zakończyć ten odcinek. Łapka, sub, kolejny odcinek na tym kanale będzie. Jak zwykle 5 lajków pod tym odcinkiem to będzie kolejny odcinek, ale z racji, że wbiliście pod jednym odcinkiem 4, a pod drugim 6 lajków, więc to jest razem 10. Łatwa matematyka, więc po tym odcinku będzie od razu drugi, ale musi być już pod tym obowiązkowo. Nawet jak będzie tamten drugi po tym, to się nie liczy. Musi być, kurde, musi być po tym 5 lajków albo pod tamtym, żeby był kolejny odcinek. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Łapka, sub, kolejny odcinek, tak jak już mówiłem. Albo CJ do was przyjdzie i wiecie, co wam zrobi. Zrobi to, co im. Co tutaj teraz robi. Jeszcze sobie zyskał 310 dolarów. Dobra, żegnam was, widzowie. Nara.